Patrzcie, jakie są teraz piękne animacje startowe w Counter-Strike 2. Pierwsza połowa, zaczynamy jako terroryści. Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Hello team.
Hello, hello.
Ruszamy z matchmakingiem turniejowym na nowej mapie Overpass. Zobaczymy, jak tu się gra. Sprawdziliśmy już skrzydłowego, ale to jest tylko mały ułamek mapy. Zobaczymy, jak wygląda reszta.
Hey guys.
Moi już tam sobie opanowali A. A, luzik. Nic nie muszę robić na razie w początku tej pistoletówki. Poszedł plan. A jednak. Dałem mu heada, on mi też! Jak to się wydarzyło? Nasz ziomek ma szansę na ace'a. Dawaj. Uuu! Good job, ziomek! Tam gdzieś spuszowali. Is it long push? Wydaje mi się, że puszują nam longa, wiecie? W kilku. Mam szansę i szybko wlecieć na plecy.
What the fuck? They're all long.
Dobra, drugi. Where is bomb? A or B?
B.
A, tu fountain. O, oni tu jeszcze dalej. A, bo przejęli nasze broni, dlatego oni tam sejwują chyba. Ja chciałem się napalić, polecieć po fragi szybko. Podoba mi się w tym menu kupowania broni kropeczki, kto z jakich teammateów co kupił. To jest naprawdę fajne. Teraz widzę, że czterech ma kałacha, jeden AWP. Widzę, kto ma jakie granaty. Trzech ma pełen kevlar z hełmem, trzech ma tylko kevlar. I to jest akurat fajne w CSGO, CS2. Taki szybki podglądzik, kto co ma z naszego teamu. Od razu widać, co się dzieje, nie? Dobra, tu ktoś będzie? Był.
2B.
One A-side.
Maybe one monster. No.
Chyba tam. Dobra, ostatni na A był. Nice.
Nice.
Ja na razie sobie lurkuję tak troszeczkę cały czas. Moja drużyna w ogóle po innej stronie. O, weźmiemy. No nie, Glocka podniosłem, chciałem USP.
Co ty robisz, Mervo? Uspokój się.
<laughs> Czemu?
Успокойся.
Wyrzuciłem sobie wszystko. Patrzcie, ktoś mnie rozpoznał nawet na takim koncie, no. Jak ludzie to robią? Jakieś haksy na rozpoznanie Mervo odpalają.
Цыган.
Yes.
On, ktoś tu jest? Aj, nie zdążyłem. Dobra, spróbuję go jeszcze na longu, że jak będzie uciekał stąd. Dobrze, chciał na mnie wychylić drugi raz za wupką. Nie z Mervo takie numery. Tu powinien być drugi, czy już uciekł? Nie, jeszcze nie uciekł, gdzieś tam przeżył. Rozwalił mojego. Mamy 2 na 3. Sam zostałem.
Ktoś mi tu wychyli, czy nie, jak sądzicie? Ugram to. Bro, I didn't know if it's enemy or this shit. <laughs> Tutaj jakieś takie opałki od tego Mołotowa, widzieliście? Nagle tak zaczęły mi mrygać. Ja nie byłem pewien, czy ja tam zobaczyłem właśnie przeciwnika, czy to było takie coś dziwnego. Ale nie, no ładny clutch, przyznajcie. Chyba czterech zabiłem teraz. Całkiem fajnie, że to udało zrobić. Coś tam jednak jeszcze umiem w tym Counter-Strike 2 ugrać, nie? Coś jeszcze potrafię. Co tu się dzieje? Let's go, fast B. Jakiś poszedł push. Konektor. A, one more shot. Da, jest kill z granatu. Ale oj, mój sam został. Ale szkoda. <laughs> Ucieszył się, że go tam zabiłem z nade'a. Fast.
Oh.
What the fuck?
<laughs> Sorry.
<laughs> Nice try, man. <laughs> Ale go tutaj szukał kosą wszystkim, strzelał. Dobra, idziemy longiem. Uuu, ten z shotgunem aż jest.
One long, yellow.
Dead.
Good job. Maybe one toilet.
Fajnie jakby niebieski. Yeah, I cover you. Try to take it.
No, toilet clear.
To co? Próbujemy na A wchodzić w takim razie.
Oh my god, I have the bomb.
Czy mój tutaj frag z AWP wystarczy? Przeładuję sobie, skoro mamy czas. Teraz te 4 pociski kontra 5 potrafią
Purple the bomb.
Yeah, I didn't saw.
zrobić różnicę. Od pleców biegać.
Banana.
Już myślałem, że ktoś do mnie strzela obok. Patrzcie, jak się boją to wychylić. Mam nadzieję, że mi patrzą na plecy właśnie, albo tam. Jest! Sam zostałem. Nie, tu. Uff.
Nice.
Sporo granatów poleciało. Nie wiem, czy on tu przebiegł, czy mi się wydawało. Uuu. Pięknie, Merwuś.
Nice.
Dobrze.
Nice.
To be dead. Let's go. Blue. One connector.
Oh, connector one, right? Yes.
Tak jest, Mervo, ale bijesz za wupy! Nie wiem, gdzie jest ostatni.
One me. Oh.
Szkoda. No, kiepsko.
Oh.
He was here? Wow. Patrzcie, jak musiał na shifcie tutaj przejść tuż za BS do wody. Ale ładnie. Trzy fragi nie wystarczyły, ale ładnie mnie rozegrał teraz w tej rundzie. Rush mid? Zaproponowałem rush mid, ale widzę, że jestem sam na razie. Let's go. Ścigamy go. Trzeba przeładować. Let's go away fast. Mamy szansę. Czy ktoś tu będzie na longu? Gdzie są wszyscy? Taki łatwy plan się udało zrobić?
One under.
Ups. Nie wiem, czy niebieski nas tu pilnuje. Nie, nie pilnuje. Defusing! Dwóch zabiłem, ale chyba zdefuję, nie? Tak. Nie wiem, niebieski zagrał strasznie defensywnie, bo schował się tu w banku i nam nie patrzył ani jak nam wbiegają, ani bomby, ani niczego i troszeczkę nas zabrakło. Ale i tak to było eko, znaczy taki force na P250, więc całkiem nieźle udało się to zagrać. Kurczę, Mervo, jesteś bezbłędny dzisiaj z tej AWP-ki. Wait for me, bro, if you can. Any info? Aj, patrz, jak się spóźniłem ułamek sekundy, bym go tu zabił.
Ah, water.
What the fuck? Jaki mam timing? Dobra, 50 sekund. Spróbuję pójść naokoło. Tylko jakbym miał jakąś lepszą broń. Na przykład kałaszka, to by mi się zdecydowanie bardziej tutaj przydał. 40 sekund. Muszę zabić tu gdzieś pierwszego.
Podwójny scope mi się w ogóle włączył niechcący. Będzie tu czy nie? Będzie. Guys, he's toilet. Help me from... Yeah, go purple, go, go, go.
One B.
Się boję wychylić, jestem bardzo obity. Jest, wyczekałem go. Dwa ważne fragi, idę po bombę. Ale tu mnie zaskoczył, bo moi dwaj szli longiem. Tu gdzieś sobie wchodzili do tych toalet. Znaczy to już nie są toalety, to jest metro, dworzec. Jak zwał, tak zwał, prawda? Any info, where's last?
Maybe last B.
Wolę sobie w smoku zaplanować, bo nie wiem. Czuję, że on tu przyjdzie na nas stąd. Słuchajcie, ja mam wrażenie, gościu z przeciwnego teamu zasejwował na kolejną połówkę. Patrzcie, jakie dobra, 21 fragi ode mnie. Dobry mecz. Ja mam wrażenie, że jest mocny zasięg obrażeń od bomby w CS2, bo już to widziałem też i u moich sojuszników i w ogóle no, myślałem, że tam przeżyję w tym miejscu, co teraz byłem. A wybuchłem dosyć solidnie, więc nie pamiętam, czy Valve o tym mówiło, że to zmieniali, czy nie, ale takie mam wrażenie. Wyszli.
Nice.
One B.
B, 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 B.
Ale mi wskoczył na plecy akurat.
Nice.
Uuu, sam został. Ten ziomek w pierwszej pistoletówce zrobił ace'a. Potem nie miał prawie w ogóle fragów przez całą połówkę i teraz też zobaczcie, 4 fragi. Może to jest ziomek od ace'ów, że on się odpala po prostu co jakiś czas. Robi ace'a, potem sobie chilluje pół meczu. <laughs> Jest tu dźwięk. Nice. O, tam jakoś czerwono jest. Na jakimś longu czy gdzieś. W ogóle jak ja powinienem minimapę tutaj też sobie powiększyć, co? Jak to zrobić? Gra, HUD, radar, tutaj. Tak. Powiększenie. Radar jest wycentrowany? Nie. Może jakoś, o, teraz będę widział, co się dzieje, może chociaż trochę. Tam jakiś smok poszedł daleko. Myślę, że do mnie przyjdą jednak.
Heard something?
Nothing.
I think it's gonna be A.
Yes!
No.
Nice.
Ale ładnie do mnie przyszli po cichutku. A Mervo się... Ale jak tak wyszedł, wpatrzony na mnie, nie? A mimo wszystko chyba nie oddał ani jednego strzału, tak mi się wydawało. 2 na 4.
They're coming back if.
Bomb.
Is there? Okay.
One more. A, widzicie, rzucili smoki i coś tam czekali, ale później przyszli. Szkoda. Co tu się dzieje? Moi strasznie agresywnie grają na tym A. Jest potem problem. Kurczę, nie zabiłem go, no. One is low HP. Okej, on był obity. Did you see bomb? No.
Toilet, nice.
I have bomb.
Last toilet maybe. Yes.
I think he got the bomb. Stay here, blue. Aha, there's bomb.
No HP.
Czy on zdąży mi zrotować na B? Nie, tu jest.
Good job.
No dziwne, że tak wleciał plantować na otwartym. Jeśli już to tutaj bym zaplantował na jego miejscu, bo mogłem się tam chować gdzieś w banku ciągle, nie? Chociaż, ale może uznał, że jeden z nas jest na B, jeden na A. W ten sposób pewnie, co?
B, B, B.
Zapraszam kolejnych. Oj, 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 steka mi takiego!
Go B orange.
AWP on balcony, please take. Aha, wszyscy rotują z tej strony, nikt nie weźmie mojej AWP.
Water.
Go balcony, fast, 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 fast.
Nice.
No. Nikt mi nie weźmie AWP, niestety. Szkoda.
It's A?
Not yet.
Yeah.
Yeah, they hear me. They hear me, banana.
They're banana.
No, wiedziałem, że tu będzie na mnie czekał.
Nice. Left, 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 left.
I flashed him. Nice.
No.
Mamy to! Mamy to, uff. To była ważna bardzo runda. 14-12 było dla nas, teraz 15-12.
Ah, I didn't find.
Meczyk nieprzegrany. Dobrze, że mi się to udało obronić. Próbujemy buścik. Pięknie. Uuu, i fioletowy znowu zrobił rundę, co?
Nice.
Dwa ace'y, teraz czterech zabił, ale ewidentnie tutaj we dwóch pociągnęliśmy mecz. Ja 36 fragów, wydaje mi się, że mega dobry wynik, on 26. Także naprawdę jest to mój pierwszy meczyk turniejowy na nowym Overpassie i jak najbardziej fajnie gra mi się tego Counter-Strike 2. Także dzięki za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!